Siemano widzowie. Patrzcie, jesteśmy w naszym ogrodzie. O, wystraszyłem się tej Gdyni. Tak właśnie tutaj jesteśmy sobie fajnie, tu już drzewko w ogóle urosła, super, super. Na wstępie chciałbym was, żebyście zostawili subskrypcję i lajka i poprosiłbym was też o podbicie. Ten film jest to taka nowa funkcja, no, który daje większy rozgłos. I zostawili komentarz o treści pozdro, to wam przypnę serduszko. W dzisiejszym odcinku będziemy budować, yy, jak to się nazywa? Port? Port chyba. No te takie przy wejściu prawdopodobnie. I to zbudujemy z takiego drewna. No myślę, że będzie spoko. A to co tu robi? O. Dobra. Takie coś. Idziemy znaleźć dobre miejsce. W sensie to będzie na pewno gdzieś tutaj. Tutaj też trzeba zrobić jakieś takie... A nie, tu jest przejście. No to spoko. Nie ma te krowy są wszędzie na drzewach i nie na drzewach. Tutaj bym to gdzieś zrobił. O, tutaj chyba spoko. Co myślicie? Tylko robiłbym trochę tego drewna też. Crafting bym zrobił, bo nie wziąłem. I teraz tak. O, idealnie jest tak. I teraz tak. Jakbyśmy to chcieli zrobić. Pomyślmy. Może na cztery? Co sądzicie o tym, żeby to było na cztery, bo zawsze się robi na trzy, co nie? Dobra, robię na cztery. Ale tu już mam happy gas, a drugi nie wiem gdzie jest, sobie gdzieś uciekł, tam ma już topielca, kolegę najlepszego naszego. Ej, co? Biją się, patrzcie. Ej, lol. Ej, ona przed nim ucieka. Oj. Ej, nie no, patrzę, ona normalnie goni, on ją woli zamiast mnie. No jest. Aha, to w sumie nie. No mega miło, że ją woli ode mnie. Ale no trudno, dobra, tutaj sobie zbudujemy takie... O kurde. Dobra, takie coś. Albo wiem co. Mm, tu trzeba zrobić... A nie, ja mam wodę przecież. No to pozdro w sumie. Dobra. No na razie. Co już ją zaatakowałeś? Dobra, a mnie Może zostawić. I zrobimy sobie patyki i płotki. Dobra. To nie będzie jakiś taki, wiecie, megaport ani nic. Więc nie spodziewajcie się tego normalnie. Dobra. I jeszcze może tutaj podejdziemy, czy coś się może tutaj zrespiło fajnego. No nie, kto by się spodziewał. Co ty robisz? Ośmiornica. Ośmiornica. Tam dużo drzew. Te drzewa urosły. Te duże, a te mniejsze tu nie. No trudno. Dobra, na razie tak wygląda. Tak sobie tutaj to podbuduję. Dobra, chyba spoko, chociaż nie wiem w sumie. To nie wiem, czy spoko. Nie. Tutaj bym zrobił tak. I tutaj właśnie bym pierwszy zrobił. Kurde. No dobra. No i takie coś tutaj mamy. Czy tu się da? Tu? Nie, tu to trzeba zrobić. No dobra. Tak, tak, tak. I z. Tu można, tu nie można i tu można. Dobra, fajnie wiedzieć. Utopię się? Nie. Yy, tu? No nie. Wtedy możecie napisać też w komentarzach, jak wam mijają wakacje i do której klasy idziecie po, po wakacjach. No. Jeżeli chcecie, to możecie napisać. Poczytam sobie. Dowiem się coś o was. Yy, więc tak. Jak ja bym to chciał tak, to tu muszę zrobić tak, co? O Boże, co tu się w ogóle stało? A, już widzę, co się stało. Dobra. O mój Boże, co za gówno. Dobra, już lepiej. O, dobra, już lepiej w sumie. No już lepiej, lepiej.
O. I tutaj się zrobi takie zejście, bym zrobił w sumie w dół. Nie starczy mi. Fajnie wiedzieć. Dobra, to dwanaście chyba wystarczy, tak mi się wydaje. Albo i nie. I patrzcie, jak tutaj będzie łódka, to chyba się zmieści, co nie? W sensie, że będzie git. Dzisiaj też zaczniemy sobie tą wyprawę do Pale Garden, bo trzeba go znaleźć. I co można normalnie tutaj wskoczyć? O, to na luzie. Tak już to będzie. O. No i spoko. Taki, taki oto mamy tutaj urok. Taki jakiś, to nie jest za specjalne czy coś, taki ten, ale no jest chociaż. Może bym tutaj też coś takiego dał. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Bym to okorował może co. No myślę, że spoko. Tak oto to tutaj wygląda. No jest okej, fajnie jest. I te. No i można już wracać do bazy. Bym też zrobił jakieś takie przejście lepsze. Ewidentnie. I szczerze biorę już tą trzcinę stąd. Bo już z niej nie korzystam. Chyba nawet nigdy nie było takiego okresu, co z niego, z niej korzystałem. Więc w sumie po co ona tu ma rosnąć, co? Dobra. Dobra, mamy tu takie przejście mega, mega wielkie i mega fajne, co nie? No, taki shit. Tak. Ulepszmy je jakoś. O, lepiej. Ej, czemu to nie? Muszę podmienić to. O, już mogę. To jeszcze, jeszcze jedno by się jakieś przydało. O, na przykład te. I z tym.
Czy potrzebujemy tutaj kaktusa? Pewnie, pewnie raczej nie. Ale niech już, jak już jest, to niech będzie, co nie? Czy to nie ma wejścia. Dobra, idziemy odłożyć to i trzeba będzie zacząć naszą wyprawę. Dokładnie. Więc tak, ja bym wziął sakiewki oczywiście na wyprawę. Weźmy dwie. No chyba tyle. Co nie? Nic więcej nie potrzebujemy. Może bym sobie ulepszył jednym diamentem spodnie. A ja nie mam lepszych ogólnie? No nie mam. Dobra, zostawię tak. Łóżko mogę sobie zrobić. Raz. Dwa, trzy. Aha, nie mam chyba wełny. O, mam. A nie ci mam jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery. Będziemy musieli jakieś owieczki sobie zabrać. Ewidentnie. Dobra, tak i motykę też odłożę, bo bez przesady. Albo nie, dobra, niech już będzie. I taki jest nasz ekwipunek na wyprawę. Także widzowie, wyruszamy na naszą wyprawę. Idziemy. Mamy łódkę tam mamy, więc nie się tym przejmować. Noc jest, dobra, to zaraz pójdziemy spać. Op, zabierzemy łóżko. No, pośpimy se. Bo czemu nie? Idealne miejsce moim zdaniem sobie. Wydaje mi się, że na tym odcinku raczej tego nie znajdziemy, bo no to jest... To jest na pewno daleko, czy coś takiego. No to będzie daleko sto procent. Ale popłynę w tamtą stronę. Co wie, mamy dżunglę. Ale czy dżungla jest nam potrzebna? No nie, ale już te drzewa na przykład tak, bo je też, ich też tam nie mamy za dużo, nie wiem czy je mamy w ogóle. Więc je też pościnamy, bo w sumie czemu nie. Mam nadzieję, że ich znajdziemy dużo. Chociaż w dżungli może też coś będzie, jakaś ta świątynia czy coś, ale w sumie nie wiem, co tam jest ciekawego, co byśmy potrzebowali. Co jest takiego, widzę, ciekawego w dżunglowej świątyni, co byśmy potrzebowali? Napiszcie mi w komentarzach, bo jak będzie może coś takiego ciekawego, to może poszukamy jakiejś i znajdziemy. Więc warto wiedzieć.
Dobra, a ja sobie teraz tu pościnam. Dobra, te dwa drzewa i w sumie to już będzie tyle raczej. No w sensie jeszcze te jedno tutaj skończę. A nie, to tu było więcej tych drzew. A nie. Dobra, nie wiem w sumie. Nie, to tu ja tu ścinam łącznie cztery drzewa chyba. No i fajnie w sumie. Mamy prawie dwa staki. No i spoko. Ile mamy sadzonek? Jedno. To już nie takie spoko. Dobra, poniszczymy stąd to. Na pewno zaraz się zniszczy. Kurde, muszę poniszczyć te liście, bo o, one się same nie zniszczą, jak są przyczepione do innego drzewa. Nie wiem, czy o tym wiedzieliście, ale już wiecie. Dobra, i co jest jeszcze coś? Cokolwiek. Jedno małe tylko. A tam jest jak... O, jest ta, ta świątynia, patrzcie. Jak dawno nie gadaliśmy. No to zobaczymy, czy jest coś tam ciekawego, co, co bym chciał bardzo. O, cztery, dobra, możemy iść, chyba że gdzieś jeszcze tu jest jakaś jedna. Nie ma. Dobra, to lecimy do niej. W sensie do świątyni. W sumie nie muszę tak lecieć. Ja, ale muszę tam wrócić, bo przy tym, przy tym biomie właśnie jest Bay Garden. Dobra, gdzie ona była? Tu gdzieś chyba. O, tu jest. Ej, ale ja tu kiedyś byłem chyba. Ja nie widziałem? A może do niej już wszedłem? No, nie pamiętam. I tam jest jakiś szkielet w ogóle, albo jakiś łąbek. No, słyszycie to? Ktoś już tutaj jest. O, słychać nawet to. O Boże. Ważne, żeby tam nie było creepera. No i nie ma chyba. To było? O, tu jest. O, diamenciki. No dobra. Jeszcze. To znowu tam chodzi. O, dobra, kości wezmę, bambus wezmę. A czy to była tylko jedna skrzynka, czy dwie, widzowie? Mi się wydaje, że dwie chyba. A, tam właśnie była druga. A, co nieważne.
Dobra, możemy wychodzić. Gdzie się wychodziło? Tu. Dobra, jednak nie tu, ale i tak tak wyjdziemy sobie tędy. Może jeszcze jakąś pandę spotkamy, kto wie. A w ogóle Pale Garden to jest ciepły biom czy zimny? Czy taki, no chyba zwykły mi się wydaje. Dobra, idziemy w tą stronę Dark Oak. No wywalę w sumie to. Potrzebne mi to. Mam nadzieję, że tu serio będzie blisko ten blady ogród. Bo skąd byśmy mieli? Ja nie pamiętam, z jakiej wyprawy mamy yy, Pale. Pale drzewa. Potrzebuję... Sorry. O. Ech, potrzebuję, ale tam znalazła sobie nową mamę. Tu jest łódka tu. No chyba tutaj nie ma, niestety. Czyli polecimy sobie tam. Dobra, wywalę już jakieś śmieci, łuk. Patyki. To. Lecimy. O widzowie, daleko nie musieliśmy lecieć. Patrzcie, już tutaj jest nasz ten. Nasz ląd tutaj mamy. Fajnie by było jakby... No szybko tutaj było gdzieś te Pale Garden, ale szybko to nie musimy iść spać jeszcze gdzieś na brzegu. Dobra, tutaj myślę, że jest idealne miejsce na spanie. Bo... Aha, tak można? Znaczy tak można, ale tak zrobiłem. Dobra, dzięki, no szybciej. Oj, mam czat włączony. O, ja nie umiem go wyłączyć. Dobra, płyniemy tędy, o brązowa owca. No za daleko to sobie chyba nie popłyniemy niestety. Albo istety. To wie. Dobra, wychodzimy tędy. I brzmi to znajomo. Jak jakbym tu kiedyś był już. No i pewnie byłem w sumie. Ale no trudno. Wolę sobie to. Może to jest gdzieś ten Pale Garden. Jak coś, nie wejdziemy do leśnej posiadłości, przykro mi. Nie tym razem to na pewno.
Ale no musimy znaleźć Pale Garden. Tyle wiem. Jak nie, to zaraz gdzieś tam popłyniemy. No ale tutaj chyba... Chyba go nie ma. Chyba że może wy widzę, pamiętacie, w jakim odcinku on był. Bo... No w sensie nie musicie sprawdzać każdego, ale jak pamiętacie, w jakim odcinku był, to możecie wejść do niego i mi napisać kordy, będzie mi miło. Bardzo, ale no tu go... Chyba ewidentnie nie ma. Nie wiem, czy mam tam iść, bo tam już jest ta... O, chociaż czy to nie było obok tej leśnej posiadłości, tak czasem? Obok mansion, to się nazywa mansion w ogóle? Chyba tak. No to chyba tutaj nie było, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale zaraz zobaczymy. Bo nie idę. Nie wiem, czy tu coś będę musiał płynąć? Nie. I co jest coś? Widać coś? Chyba nie. A w ogóle mega blisko ten spawn jest ta leśna posiadłość, bo zawsze one się respią tak bardziej dalej i rzadko jak są blisko, to jest rzadkie w sumie całkiem. O, tylko pięć tysięcy kratek od spawnu. Ale chociaż nie wiem, czy my się zrespiliśmy na spawnie. Tak, w sensie, że spawn... No tak, zrespiliśmy się na spawnie, ale czy na zero zero. Potrzebuję wełny, sorry. Krowy nie zabijam, bo mam ich dużo. I co? Chyba nie ma. No trudno. Tam już widzę tylko jedynie... A nie, jednak mi się przewidziało, myślałem, że widzę świerk. Ale no, to ewidentnie nie tutaj. To możemy chyba wracać i pójdziemy w tamtą stronę. No. Oj, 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 szkoda. Szkoda widzowie, bo to znaczy dłuższa wyprawa i nie wiem, czy na tej... Czy na tym odcinku znajdziemy tą, yy, tą posiadłość. A, jaką posiadłość? No każdy wie co. Yy, Pale Garden, no. Blady ogród. Jeszcze patrzę, czy tu może nie ma. No, chyba. Chyba nie. No niestety. Będziemy musieli iść tam. No bardzo tam nie chciałem iść, bo tu jest jakaś góra. Nie wiadomo, co tam dalej będzie. No trudno. Co nie? Raz się żyje.
Więc pozdro w sumie. Takie oto tutaj znaleźliśmy. Widzicie to, widzowie? Ładnie to nawet, co nie? Mi się podoba, ale ewidentnie bym tutaj zakończył ten odcinek, bo ta wyprawa może być za długa. Po prostu będzie w kilku odcinkach, dokładnie tak. I sobie właśnie... O, tutaj jakiś ten... Tutaj sobie zakończymy na tle tego morza. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro!